W najnowszym odcinku X Y wybraliśmy się do cyberpunkowego baru, żeby trochę sobie porozmawiać, pozwiedzać, popatrzeć, no i generalnie przywieźć Wam dużo dobra w tym materiale. Zapraszam! Dziś cyberpunkowo, ale o muzyce. Piotrze, chciałem zapytać Cię, jak w ogóle powstawała muzyka do Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem? Jak wyglądał ten proces?
Zaczęliśmy od omówienia sobie, czego nie chcemy robić, a nie chcieliśmy robić e, rzeczy, które zostały już zrobione. Chcieliśmy znaleźć nasz własny e, głos i własny, nasz własny sposób na opowiedzenie tej historii i przedstawienie tego świata. Więc skierowaliśmy się w stronę lat dziewięćdziesiątych jako klucza, y, który otworzył nam poszukiwania. I uznaliśmy, że po prostu będziemy sobie brać z tych lat dziewięćdziesiątych to, co nam najbardziej pasuje. Z jednej strony spojrzeliśmy na industrial, z drugiej strony na I D M, na techno, na rave. Wyjmowaliśmy sobie z tych gatunków to, co było nam potrzebne i potem używaliśmy tego zgodnie z e, naszymi potrzebami. E, a z takich rzeczy bardziej, jakby to powiedzieć, bardziej technicznych, zaczynamy proces od spottingu, czyli przechodzimy sobie grę, patrzymy, rozmawiamy z quest designerami, cinematicsami, sprawdzamy, czego potrzebujemy. I potem, gdy mniej więcej wiemy, jaką historię opowiadamy i ile muzyki potrzebujemy, zaczynamy po prostu rzeźbić.
Marcinie, przede wszystkim chciałbym zapytać Cię o różnicę pomiędzy tworzeniem muzyki do Wiedźmina, no oczywiście głównie w kontekście Wiedźmina trzeciego, a Cyberpunka, no bo to jednak dwa różne światy, dwa różne uniwersa i różna też muzyka pewnie.
Zdecydowanie, to jest jak wyrzucić wszystko, co wiesz o świecie i stwierdzić, dobra, to robimy to teraz jeszcze raz od początku i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Przede wszystkim w Night City jest prąd, a to oznacza, że możemy mieć głośniki, samochody, w ogóle technologię, a technologia generuje hałas, generuje dźwięk. A to, co generuje hałas, generuje również muzykę, więc wszystko działa jak system naczyń połączonych. E, a w Wiedźminie tego nie było, więc pod tym względem, e, chociażby pod względem gęstości bodźców muzycznych, bodźców dźwiękowych, ten świat jest, jest olbrzymi, jest bardzo gęsty, e, bardzo intensywny, bardzo e, bogaty w kolory i wibracje. No i chyba to jest ta największa różnica, wydaje mi się.
Mimo iż Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem jest grą o skali międzynarodowej, to my, polscy gracze, zawsze możemy czuć się szczególnie. I w związku z tym chciałem zapytać, jak pracowało się z polskimi aktorami nad rodzimą wersją produkcji?
Więc odpowiadając krótko, bardzo dobrze, a trochę dłużej. E, Naprawdę była to fajna, sympatyczna współpraca, zwłaszcza że no, po prostu aktorzy byli sympatyczni. Na przykład Kamil Kula i Lidia Sadowa są po prostu świetnymi aktorami głosowymi i bardzo, nie dość, że im się z nimi pracowało miło, to jeszcze wygodnie, ponieważ czasami wystarczyło rzucić słowo klucz, mniej więcej opisać kontekst i oni doskonale wiedzieli, co należy zrobić. Kamil jeszcze dodatkowo jest zajarany na takim poziomie osobistym grą, takim można powiedzieć nerdowym, więc też było przyjemnie jakby słuchać, jak się ekscytuje tym wszystkim i angażuje. Lidia oczywiście też, chociaż ona nie jest tak zwaną gamerką, ale obydwoje naprawdę, naprawdę poważnie podeszli do tego zadania. Z kolei na przykład Micha- z Michałem Żebrowskim pracowało się, no oczywiście jak z prawdziwym profesjonalistą, ponieważ on jest, jak wszyscy przecież wiecie, również aktorem teatralnym, filmowym. Bardzo dokładnie dopytywał nas praktycznie o każdą linijkę, którą wypowiadał, każdą kwestię. Chciał wiedzieć, jeżeli to było istotne dla sceny, na co jego postać patrzy, dlaczego coś mówi, co ma na myśli, dlaczego się wkurza, dlaczego się śmieje. Bardzo mocno chciał sobie wyobrazić całą scenę. No i chyba był takim aktorem, który właśnie najbardziej się o to dopytywał.
Tradycyjnie z C D Projekt Red nigdy nie wychodzimy z pustymi rękoma, ale też was, naszych widzów, nie zostawiamy z pustymi rękoma. I tym oto sposobem zapowiadam jedyny w swoim rodzaju konkurs dla naszych widzów, gdzie do wygrania będzie oficjalny, namaszczony przez Redów poradnik do gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, ale nie tylko, będą też inne gadżety, a w samym poradniku, słuchajcie, arty, e, opisy gangów, opisy broni, e, piękne, niesamowite pejzaże. No jednym słowem jest co poczytać, jest co pooglądać, a szczegółów konkursu szukajcie oczywiście na naszym Facebooku Xbox Polska. Z cyberpunkowego baru przenieśliśmy się do naszego studio, żeby podpiąć Xboxa Series X do topowego modelu O L E D od L G. A wszystko po to, żeby w jak najlepszej jakości pobawić się grami, które wychodzą, no i które niebawem też będą się ukazywać na tej konsoli. Topowy O L E D od L G, ale generalnie topowe telewizory, które dostawiamy niejako do naszej konsoli, e, ważne są pod wieloma względami. Ich dobór ważny jest pod wieloma względami. Przede wszystkim warto upewnić się, że taki telewizor, e, obsługuje złącze H D M I dwa jeden, które pozwala nam na rozgrywkę w cztery K, ale też przy stu dwudziestu klatkach na sekundę. E, dodatkowo warto sprawdzić, czy telewizor obsługuje H D R, e, no i jak niski ma input lag, no bo to też jest ważne, szczególnie w przypadku gier typu multiplayer. Świetnym prezentem gwiazdkowym, którym warto zainteresować się już teraz, zdecydowanie jest konsola Xbox Series S, czyli najmniejszy Xbox w historii. Jest to maszynka dla tych, którzy cenią sobie wygodę i granie w abonamencie, a tu warto zaznaczyć, że abonament Xbox Game Pass Ultimate zawierający setki produkcji połączył się niedawno z abonamentem E A Play, dając nam dodatkowo dostęp do takich tytułów jak FIFA, Star Wars Jedi Upadły Zakon, Need for Speedy czy Battlefieldy.
Będąc przy premierowych produkcjach, warto wspomnieć o tym, że w sklepach Euro dostępne są specjalne zestawy konsoli Xbox Series X wraz z grą Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Z okazji Black Friday Xbox przygotował specjalną promocję Digital Game Sale, podczas której pomiędzy dwudziestego listopada a trzeciego grudnia możemy wyrwać taniej wybrane produkcje, takie jak między innymi Marvel's Avengers, FIFA czy chociażby Watch Dogs Legion. Jednym z benefitów posiadania abonamentu Xbox Game Pass Ultimate jest możliwość ogrywania tytułów z Xboxa na telefonie dzięki usłudze chmury. Ja do tego celu używam dzisiaj Samsunga Galaxy Note dwadzieścia, ale można to zrobić na dowolnym innym urządzeniu z Androidem. Wystarczy dostęp do sieci, abonament Xbox Game Pass Ultimate, zainstalowana aplikacja Xbox Game Pass i generalnie możemy cieszyć się naszymi grami w dowolnym miejscu poza domem, a niekoniecznie przed telewizorem czy przed komputerem. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym odcinku X Y. Mam nadzieję, że Wam się podobało i wyszło nad wyraz klimatycznie. Pamiętajcie o konkursie cyberpunkowym, odwiedzajcie nasze profile społecznościowe, zostawcie komentarz, łapkę, suba i do zobaczenia już niebawem. Trzymajcie się, cześć!